Grupa ukraińskich żołnierzy w okolicach Chersonia nie strzelają w ciemno.
Где накат идет?
To jest nasz cel, jest zakryty siatką. To okopy i pozycje.
Pierwszy strzał nietrafiony. W końcu nad ziemią pojawia się dym.
Спутники ушли в ноль.
Drony. Od najmniejszych kupowanych z półki w supermarketach po bardzo zaawansowane, jak choćby dostarczane przez Polskę systemy FlyEye czy Warmate. Ukraińscy żołnierze codziennie wypuszczają około 1000 bezzałogowców. Ten podniebny pojedynek wygrywa ukraiński.
Część z nich atakuje bezpośrednio sobą, to znaczy właśnie jak samoloty pociski. Część to jest zaawansowana amunicja krążąca, którą można wysłać, podglądając nad pole walki i trafić bardzo precyzyjnie w bardzo konkretny wybrany obiekt.
Druga strona też je ma. Irańskie drony kamikadze, wystrzeliwane ostatnio z Białorusi, atakują miejsca oddalone nawet o 1000 kilometrów. Od wczoraj obrona przeciwlotnicza Ukrainy zestrzeliła 8 takich dronów. Są strącane m.in. za pomocą przekazanych przez Polskę przenośnych przeciwlotniczych zestawów rakietowych.
Наші повітряні сили.
Nasze lotnictwo kontynuuje walkę o ukraińskie niebo. Podobnie jak w poprzednich dniach, co godzinę otrzymuje meldunki o zestrzeleniu rosyjskich rakiet i dronów.
Strach w szeregach rosyjskiej armii budzą tureckie drony Bajraktary, z których korzysta ukraińskie wojsko, niszczą czołgi i pojazdy opancerzone. O bezzałogowcach, które atakują znienacka i bardzo precyzyjnie, Ukraińcy nawet śpiewają.
Байрактар.
Zwłaszcza w pierwszej fazie wojny, gdy Rosjanie szli na Kijów, no to na przykład te tureckie bezzałogowce odgrywały wówczas bardzo istotną rolę.
Kolejne dostawy broni na Ukrainę mogą zdecydować o wyniku wojny, którą wywołał Putin. Elżbieta Byszewska, Panorama.